Dobra, Rada idziemy oglądać. Od nowa, bo nie ten. Nie, wy jesteście chorzy na łeb, naprawdę. Wracamy do tego. Spokój, ku... spokoju trochę. Od nowa, gentleman. W szalecie eleganckim, zobacz. <laughs> On ten montaż daje ma szczerze.
Tak.
Opowiadaj, jak się żyje w Londynie?
Zajebiście się żyje, kurwa. Elegancko. A szczególnie na, na wościach, kurwa. Na dziedzińcu.
Taki poranny Rado to jest chyba.
Jak wam płynie czas każdego dnia?
Codziennie tak samo, kurwa.
Opowiadaj.
Palenie, picie, znajdowanie.
Konia bicie.
Pięć pi dzisiaj znalazłem. Ty dajesz wiarę? Jak Boga kocham. Pod tym, pod kołem.
A ile to jest pięć pi?
A jeszcze do kranu nie doszłem.
Czegoś wam brakuje tutaj?
Wiesz, czego tutaj brakuje? Służby porządkowej. Zobacz, co tu się dzieje. Ja teraz powiedziałem.
Pierwsza wiera?
Dzisiaj już nie będę klął, ale... O. <laughs> Będziesz to zamiatał, jak Boga kocham. Ja wszystko widzę. Widzisz, ja jestem tak spostrzegawczy.
Mieszkasz tutaj już pół roku, prawda?
Pół roku, pół roku.
Jest jeba ostrzegawczy.
Jak długo chciałbyś tutaj jeszcze mieszkać?
Tu? Do końca.
<laughs> Ja.
Ja to od Elki kupię.
A to jest Elki?
Tak. No, oczywiście.
Elżbiety? Królowej?
No, a...
To jest chyba fragment tego mostu w
To jest, że oni mieszkają u królowej Elżbiety.
ogóle, bo to jest ten sam budulec, prawda?
Tak. Po drugiej stronie jest czynna. Yy, czynny szalet.
Hmm.
Pani, pani Murzynka pracuje tam.
Co?
Wchodzi, dwadzieścia pi się płaci. My wchodzimy za darmo. Trzeba wiedzieć jak.
A powiedz mi, gdyby ktoś ci stworzył takie warunki, nie wiem, dał pracę, mieszkanie, gdzieś...
Do jakiej pracy?
No wymyśl coś, co byś sobie życzył.
Co by chciał robić Rado?
Ja? O Jezu, ty nie znasz moich możliwości. Ja?
Co?
Jacek.
Jacek.
<laughs> Już się rży. Prezes. Worzeł, wiesz. Nikodem Dyzma. O.
Taki zawód by ci pasował.
Tak, tak.
Ale pytam zupełnie serio, gdyby ktoś ci na przykład zaoferował, no załóżmy jakąś pracę w ogrodzie
Szef, też szef.
Ja się nie nadaję.
albo w sadzie, razem z mieszkaniem, gdzieś w pizzerii jakieś rozwożenie pizzy,
Gdzie? Nie, nie, nie. O matko jedyna, ja człowieku po mieście się boję chodzić dzisiaj. Bo ustukany jestem jak nie wiem, a...
praca ochroniarza, skoro wiesz,
Praca ochroniarza nie ma problemu, w Tesco albo w Aździe, albo Sainsbury.
Najarany od rana.
ale mógłbyś taką pracę podjąć? A chciałbyś ją podjąć?
Oczywiście. No oczywiście, Sebastian masz wejście jak nic.
A w takim razie dlaczego jej nie podejmujesz? Co stoi na przeszkodzie, żeby...
Wywalili, tak?
Na to przeszkoda... No, no nie wiem, gdzie bym musiał wyjechać.
Najarany jest od rana.
Chyba do Amsterdamu. <laughs> Nie, no też mnie tam znają.
Aha, bo tutaj znają cię jako osobę, która okrada sklepy, tak?
Nie, ja, ja po prostu podpisuję umowę z tymi ludźmi. Do White Rose'a wchodzę, to mam świadków, nawet policja była.
Dlaczego?
Byłem szykanowany przez ochroniarza. Miałem pieniądze, chodziłem kupić bagietkę, siedział mi na plecach.
Czekanowa.
On mnie... No ale trochę win tam poszło. <laughs>
Jak często pijesz?
Najarany jest od rana.
Ja codziennie piję.
A ile?
Wodę mineralną, sajderek. Nawet tyskie dzisiaj wypiłem rano. To znaczy rano.
Tyskie, no?
Dżentelmen nie pije przed dwunastą. My wyszliśmy o jedenastej, a dopiero się napiliśmy trzy po dwunastej.
Mhm. Czyli pijesz, miałem na myśli alkohol oczywiście.
Czyli... No oczywiście.
Pijesz alkohol codziennie.
Codziennie piję alkohol.
A od jak dawna?
Ale zajarać można jak się wstanie.
Ojej.
When the bake, kurwa. Zobacz, rozkmina poranna.
Od maja zeszłego roku.
Każdego dnia.
Codziennie.
A jak często palisz?
Codziennie.
I ile wypalasz?
Ile znajdę, ile kto mi da, ile kupię, ile zarobię.
Ale zawsze masz jedno i drugie, alkohol i marihuanę.
Wszystko jest.
Nigdy się nie zdarzyło tak, że miałeś dzień abstynencji?
Miałem, jak się zatrułem. Zatrułem się alkoholem.
Czym się zatruł? Alkoholem.
Piłem whisky, nie wiem gdzie ta whisky, ta butelka gdzieś tam jest. Na, y, serdeczny mój przyjaciel Sebastian mnie uraczył whisky bażantówką. Leżałem tutaj dwa dni, nie mogłem się podnieść. Tylko wino donosił, o, te wytrawne. A.
Ale to wtedy nie piłeś dlatego, że nie chciałeś, a nie dlatego, że albo
Jakieś dobre winko.
Nie, nie dałem rady już.
nie mogłeś.
Nie, nie mogłem, nie mogłem. Ja tu wszystko obrzygałem. No teraz jest posprzątane w miarę, ale służby jeszcze nie było. Przyjdą.
A powiedz mi, jeżeli myślisz o
Tak.
Sebastian wszystko potwierdzi, no.
przyszłości, powiedzmy o alkoholu, czy masz jakiś plan co do intensywności picia, czy na przykład myślisz o tym, że kiedyś przestaniesz pić alkohol, czy chciałbyś tak codziennie?
Nie przestanę pić.
A przestał?
Chcesz pić cały czas.
A kto mi zabroni?
A kto mi zabroni?
Takie jest życie.
A...
I tak do piachu, i tak do piachu. Słuchaj, ja nie rozumiem ludzi sobie, których y, y, żałują. Kurwa, nie wierzę!
Ej, nie przeklinaj.
<laughs> Co, wynalazł radio?
No i co, radio nie, nie powędruje do Tamizy, bo działa.
Nie. Przepraszam, wyłączam. Ale działa, dobra. Bakter, bater, bakterie, bakterie to tu też są. Ale jest, działa, ja nie wierzę, ja pierniczę. W porządku. Włączyłem, wyciszam, bo rozmawiam teraz z
Uczesanka, elegancko uczeska.
Czyli z tego
Jackiem.
Zobacz.
wniosek, że ty, że ty chcesz, że ty chcesz pić.
Kurwa, nożem. Ja, ja chcę pić.
To jeszcze jaramy.
Słuchaj, jeżeli ja ci powiem jedną rzecz. Co to, co to, co to znaczy takiego
Zobacz, taki g***ek z rana? Co?
Francja?
Takiego tyle sobie kurwa smażą?
Paryż, Pola Elizejskie, wiesz, chuj jedzi.
A, bo oni kupili teraz.
Motyla noga.
Zobacz.
Dziękuję.
<laughs> Ale kurwa szefostwo.
Ty kręcisz te cabuchy. Dobra. Słuchaj.
<laughs> Ale co to kurwa jest za towarzystwo?
Dziękuję.
Kurwa gangsterka.
Ale ty kręcisz te cabuchy. Dobra. Słuchaj, Francja. My mówimy tutaj o alkoholizmie. Słuchaj, Francuzi to tak jak i Anglicy. Tylko tu są dwie różne, dwie różne sprawy. Francuzi do każdego obiadu walą lampkę wina.
No i co?
Tutaj o godzinie dwunastej do pierwszej jest lunch.
No.
Do drugiej.
Herbatka z mlekiem, wiesz, pod barem piwko i z powrotem do
No.
Pal, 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 bo się marnuje.
roboty. Palę.
Napij się.
Pal, pal. Nie no, to jest życie.
Znowu będę musiał do Islanda zapierdalać.
Z rana cydru, Joshuana, tak na wakacje chcesz życie. Bombka delikatna od rana, już luz masz.
Po drodze coś kupię.
Czyli jeżeli chodzi o alkohol, to po prostu masz zamiar pić nadal.
No oczywiście.
Każdego dnia.
Słuchaj. Człowiek... Och ty, no idź mi stąd. No, no przecież hydrant.
Co?
Ty widzisz, co, co się dzieje?
Tak chleje? No bo sobie się najarał
Słuchaj.
Cicho, cicho, cicho.
też. Cicho, cicho, cicho. Psy jadą.
Pani psycholog. dwadzieścia pięć lat.
Daj zajarać.
Ja trzydzieści siedem już wtedy miałem.
Zajarać byś dał.
Siedzę w zakładzie karnym.
Daj no sobie, no.
Wzywa mnie pani psycholog na rozmowę, czy ja jestem uzależniony od alkoholu.
Tak cygaro jara.
I mówi do mnie tak. Rado?
Slaw.
Mówi: Rado,
Seba na dobrej bombie jest od rana.
ile potrafisz, potrafisz wypić? Jak często pijesz? Ja mówię, pani psycholog, nie ze mną te numery. Ja mówię, ja za stary wyga jestem, żeby mnie, jak to się mówi, misia na sztuczny miód. Wiesz. Słuchaj temat. Ona mówi tak, to ile pan potrafi wypić? Ja mówię, ja nie piję.
Mi się na sztuczny miód.
Jest okazja, wypijam. Jest grill, idę w gości, piję.
Jest, pije cię, no to jest grill, to trzeba się napić.
Nie chcę, nie piję, leżę odłogiem nic. Ona do mnie mówi tak, nie stwierdzam od pana y, uzależnienia od alkoholu.
No ale to było dziewięć lat temu.
A, no ale, ale waliłem. trzydzieści dni, trzydzieści dni. Ile wypiłem? Sebastian potwierdź. trzysta siedemnaście butelek wódki wypiłem.
Przez trzydzieści dni?
Tak.
To byś umarł.
Co?
dziesięć butelek dziennie wychodzi.
Co on mówi?
Co? Ile? Co gada?
Słowo?
<laughs> Chyba potwierdził to, ale ile?
Przez trzydzieści dni?
Tak, Sebastian potwierdź. trzydzieści dni.
No ale to było dziewięć lat temu.
A, no ale, ale waliłem.
Ile wypił?
trzydzieści dni, trzydzieści dni. Ile wypiłem? Sebastian potwierdź. trzysta siedemnaście butelek wódki wypiłem.
Przez trzydzieści dni?
trzydzieści dni?
Tak.
To byś umarł. dziesięć butelek dziennie wychodzi.
No ale jaki butelek? No setek czy kur...
Co on mówi?
Co on mówi?
No wypij tyle.
Seba, potwierdź, kurwa, to.
Słowo? Mówię słowo, że wypił tyle butelek.
Ale chyba z tobą razem.
No i mamy potwierdzenie.
Co?
Nie. Wtedy jeszcze się nie znaliśmy.
No to jak może potwierdzić?
Wracajmy jednak do przyszłości, czyli po prostu masz taki plan, żeby tak wieść życie, całe życie w ten sposób.
Tak. Tak.
Kurwa mać.
Codziennie chcesz tutaj mieszkać i pić.
Seba.
I...
Tutaj będę pił, może i tutaj zdechnę. Ale nie dadzą.
Nie no, to, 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 to nie.
Nie dadzą ludzie.
Co to, to, to nie.
Czy to samo dotyczy marihuany?
Oczywiście. Marihuana, gitara.
To tak mówiąc chyba w dużym uproszczeniu, to jak gdyby żyjesz po to, żeby pić i palić.
Marihuana jest gitara, kurwa.
Tak.
No tak.
Urodziłem się po to, aby odpocząć, kurwa.
Hmm?
Poważnie.
A powiedz mi, czy przeszkadzają ci warunki?
I zobacz.
Nie przeszkadzają.
Kurwa mać, jak oni żyją sobie. Co mu ma przeszkadzać, kurwa?
Ludzie żyją
Perfumem, psikanie się z rana, cydr, jak książę jakiś?
w gorszych warunkach, po kanałach śpią.
Hmm? A co by się stało, gdybyś w jakiś sposób stracił to, to miejsce? No oczywiście nie życzę ci tego.
To? Nie ma takiej opcji. Nie oddam tego. Tu są transpartament, tu policja przychodzi.
Policja przychodzi.
Teraz by nawet weszli, to wiesz co?
Przychodzi policja.
Co?
Ona by, nie wiem, czy to łopatą bym nie dostał, co tam stoi.
Good morning. Nie, policjantki to są w porządku.
Za ten porządek. Takie kobiety.
Przychodzą policjantki.
Wodę przyniesie, pizzę przyniesie, wszystko przynoszą. Wszystko.
Policja, tak?
Tak. Będziemy przechodzić później tam koło parlamentu, tak mykniemy. To wiesz, żeby zaraz...
A powiedz, Rado, jak sądzisz, jaka to jest powierzchnia tego pomieszczenia?
Tego?
Tutaj?
Myślę, że tu jest gdzieś
To są...
sześćdziesiąt metrów?
czterdzieści pięćdziesiąt metrów kwadratowych?
czterdzieści,
Ile?
No,
czterdzieści pięćdziesiąt metrów
Wszystkiego?
tak.
mniej więcej.
Tam jest nawet chyba tablica, nie wiem, czy tą tablicę nie wyrwali te ci, co tam spali.
No ale policzmy, to jest ponad czterdzieści metrów.
Ty wiesz, ile tutaj jest razem z tym placem?
Nie, nie, samo pomieszczenia tutaj.
Sama powierzchnia? Tu jest siedemdziesiąt pięć metrów.
Wiesz, że to jest możliwe, dlatego że tu jest ze dwanaście metrów długości i tam jest
Tam jeszcze tamte pomieszczenia są.
A tam jeszcze są.
ponad pięć, a jeszcze za moimi plecami.
Tam jeszcze są. I jeszcze tam są pomieszczenia.
Mhm.
Tam jest, yy,
Mhm.
Po drugiej stronie.
tam.
No dobrze, załóżmy, że to jest siedemdziesiąt metrów.
Wiesz co? Jakby mi dali po tamtej stronie. Po tamtej stronie, żeby mi dali szalet.
Ten damski.
Nie, damski
Męski i
A, po
jest.
damski.
tamtej stronie ulicy.
Tak.
Ale tamten jest czynny.
Tam są czynny, tak.
Tam jeszcze.
Hmm?
Żeby to mi dali. Ja bym tutaj do, do Elki to codziennie robił tam.
Co ci dali?
Siedziałbym mi dali.
Ziółko?
Ja bym tutaj do...
Co mu dali?
Tamten jest czynny.
Tam są czynny, tak.
Tam jeszcze.
Hmm?
Żeby to mi dali. Ja bym tutaj do, do Elki to codziennie robił tam.
Mhm.
Siedziałbym, mył te podłogi tam.
Ale poczekaj, idźmy dalej tym tropem.
Tak.
siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Ile kosztuje metr kwadratowy lokalu w Londynie i to jeszcze przy parlamencie? W Pałacu Westminsterskim?
Jakieś wypieki mam, o co chodzi w ogóle?
No, parę groszy kosztuje.
Parę groszy to kosztuje.
Podejrzewam, że Za trzysta siedemdziesiąt tysięcy to kupisz koło Filharmonii. Piękne wości, pokażę ci. Tam też spałem. Bryczką rano k***a, jeździli.
Bo tutaj dochodzi do pewnego paradoksu, mianowicie no, żyjąc w takich warunkach, w jakich żyjesz, to co prawda tobie nie przeszkadza w ogóle, ale dysponujesz no,
Bardzo do... dziedzińcem, wościami, parkiem.
takim lokalem, którego wartość jest niesamowita i historyczna, ale też ekonomiczna.
Tak, oczywiście. Jest tam szyld, tam jest wszystko zachowane, tu nie jest nic dewastowane. No Sebastian trochę tutaj remontu robił.
No to.
No ale to już...
Jeszcze jeden zbiornik został.
Aha, no to się też...
Jeszcze remont delikatny.
Czyli plan jest jeden na życie, alkohol i marihuana.
Alkohol ma i pomoc drugim, drugiemu człowiekowi.
No ale to jest dobre podejście.
Chcecie przeżyć? Słuchajcie, był taki program kiedyś w telewizji, tam oglądałem, jak siedziałem w Niemczech. Tam wysyłali dzieci niegrzeczne gdzieś tam na Ukrainę, w jakieś tam Kamczatki, żeby nauczyć ich dyscypliny.
Co?
Dajcie mi niegrzeczne dzieci tutaj. Ja ich wychowam.
Co?
Na Maryjce i na Sajdrze. Będą potulne jak baranki. Patrz, ile ja mam bryloczków. Te wszystkie bryloczki ja rozdaję ludziom. Ja już nie mam, nie mam co z tym robić.
Tutaj chodź, zobacz.
A powiedz mi, na czym polega ta pomoc? Bo mówisz, że chcesz pomagać ludziom i pomagasz ludziom.
Pomagam
Jak to ma nitro rozpierać, że co?
ludziom.
Wczoraj widziałem, jak dawałeś biednym moniaki.
Oczywiście, że tak.
A co jeszcze robisz dla innych?
Dawał muniaki biednym?
Wszystko. Jeżeli trzeba, widzę, że się trzęsie, telepie, chodź się napijemy. Nie ma problemu.
No.
Ja, ja go poję. Bo wiem, że, że, że
Ja go poję.
A to są te bryloczki, tak?
on to lubi. To są bryloczki, to jest cały Londyn.
A co za co?
To jest
A
Tu jest cały Londyn.
wszystko ze sklepu.
skąd masz te bryloczki?
Ze sklepu.
Kupiłeś.
Zajebane czy co?
Kupiliśmy.
Kupiłem.
Tak jak wszystko inne.
Wszystko kupujemy.
Wszystko kupujemy.
No przecież nie pójdę sajdra, nie będę kradł. Przecież kupuję.
Autobus londyński.
Mhm.
Wszystko. Tato, ksówkę nie wiem, jakiemuś dzieciakowi dałem.
Pensówka, jedna pensówka. Tu dziesięciopensówka.
Wszystko.
Mhm.
Tu flaga.
Jak chcesz, to sobie, Jacek, możesz jakiś wybrać.
No fajne.
Chcesz to sobie weź.
Albo nawet wszystkie weź.
Wiesz co, to jeżeli chcesz mi ofiarować, to ty go wybierz, to
Wszystkie wy.
Wszystko, wszystko ci
dostanę prezent od ciebie. Nie.
Bierz co chcesz.
dajemy. Wszystko ci dajemy.
<laughs> Zajebane
Wszystko.
Ja nie wiem, czy ja mogę
bryloki.
Oczywiście, że możesz.
Bierz
przyjąć taki gift
Bryloki.
wszystko.
od was.
Oczywiście, że tak.
Bierz.
Wiesz co, wybierz mi jeden, naprawdę.
Bierz wszystko.
Jeden, wszystkie. Rozdaj całej ekipie,
O ten, wy...
Rozdaj wszystko.
wszystkim rozdaj. Kogo spotkasz, kto będzie spał, kto tego, rzucaj kluczyk.
Rozdawaj. My i tak popijmy.
Rado i Seba, bardzo
Spał, co?
Zobacz.
doceniam, bardzo doceniam, ale nie mogę.
Nie ma.
Proszę.
Nie mogę.
Ja
Proszę.
Oni to kurwa pewnie znaleźli cały pęk gdzieś kurwa na jakiejś ławce albo chujem, weź tam, znaj nasze dobre serce.
To jest prezent, Jacek.
mogę i dalej mogę.
To jest
Oczywiście.
To jest prezent dla
prezent, weź to kurwa.
Podarunek.
ciebie.
No dobrze, pomyślę w takim razie, a my dokończymy rozmowę.
Nie pomyśl.
Mów.
No i co ja mam zrobić?
Chowaj do kieszeni.
Drodzy widzowie, co ja mam zrobić?
Kurwa dwa kilo kurwa tych
Akcję zrób. Tylko dla
Chowaj do kieszeni.
bryloków.
owsiaka nie dawaj, bo tamte też do.
Pomyślę jeszcze, dobrze? Dajcie mi chwilkę pomyśleć.
Widzą to.
Weź.
Mm.
Proszę.
Dla widzów.
Czego tu myśleć?
Dobrze, w takim razie planem jest brak planu z wyjątkiem alkoholu i marihuany. Marzenia?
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 Jackpota. sto czterdzieści cztery miliony. Spytałem się swojego kolegi, który jest ze mną od pół, pół roku.
Funtów?
Ja mówię, jaka kwota by cię zadowoliła? Wiesz, ile powiedział? Milion.
Milion funtów mi wystarczy.
Wyśmiał bańkę?
Za funta poszedłem z- zagrać. Wiesz co? Trzy, trzy cyfry brakowały.
Trzy cyfry. I była, i byłby jackpot.
Jak Boga kocham. Jak Boga kocham.
No to wyobraźmy sobie, że trafiłeś jackpota.
I byłby jackpot.
Ile by to było kasy?
sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery
sto czterdzieści cztery miliony
Ale funtów?
miliony. Podatek od wzbogacenia, bo Urząd Skarbowy, Polska, komornicy i w ogóle te sprawy. Zostałoby mi może z dziewięćdziesiąt milionów
Funtów.
To.
funtów.
funtów.
No dobrze, wyobraźmy sobie, że masz taką kasę, że tutaj pod tym śpiworem leżą te pieniądze.
Tak.
Co byś zmienił w swoim życiu?
Co bym zmienił? Ja bym tu taki, ja bym tu takie party od
Tutaj melanż w szalecie.
No.
noga, noga zająca, czy jak
Za dziewięćdziesiąt milionów funtów.
Noga zająca.
Motyla noga.
motyla, motyla.
Ile to jest kurwa? To jest ile?
Noga motyla.
No. Ja bym tu takie party zrobił w tym parku, a to nieraz się robiło. Poważnie.
W parku za dziewięćdziesiąt baniek funtów.
A czy zmieniłbyś miejsce pobytu swojego?
To od razu jestem pierwszy w parlamencie. Biorę to od Elki, mówię: ciocia,
Ale za dziewięćdziesiąt milionów byś nie kupił parlamentu.
ile? Nie, to, to bym, to bym kupił razem z parkiem.
A to byś kupił. To byś kupił razem z parkiem.
Tak.
A myślisz, że to jest na sprzedaż?
No ja.
No czekaj, czekaj, to w takim razie wyobraźmy sobie jeszcze dalej.
Nie.
Yy, odkupiłeś to, odkupiłeś to od królowej Elżbiety.
Słuchaj.
Co dalej byś z tym zrobił?
O ciocie, co bym tu, remont taki bym tu zrobił, ten na szczosie to by tak leciał, że głowa boli.
czterysta milionów to by było złoty?
Klinik jak chuj by był.
Tutaj by, tam nawet szczotki są, tu jest wszystko. Tylko brak.
Czy doprowadziłbyś wodę?
Tu?
No.
Moment. Moment tutaj by było.
<laughs> Czekać, co będzie tu, czy...
Tu, remont.
Odkupiłeś to od królowej Elżbiety. Co dalej byś z tym zrobił?
O ciocie. Co bym tu, remont taki bym tu zrobił, ten na szczosie to by tak leciał, że głowa boli.
Klinik jak chuj by był.
Tutaj by, tam nawet szczotki są, tu jest wszystko. Tylko brak.
Czy doprowadziłbyś wodę?
Tu?
No.
Moment. Moment tutaj by było. Moment.
Tam jest kran.
Czyli z tego wniosek, jeżeli ja dobrze rozumiem, to z tego jest taki wniosek, że Rado, dysponując ogromną sumą pieniędzy, nie zmieniłbyś swojego stylu życia.
Tak.
Byś był nadal w tym samym miejscu.
Tak.
Tylko tyle, żebyś był
Słuchaj,
Bane.
odnowiony.
starych drzew się nie przesadza. Starych drzew się nie przesadza. Taka jest prawda.
Starych drzew,
Wchodzisz, wchodzisz w rony, to kracz tak jak i on.
Wiecie, są jakieś nagrania z tego, jak teraz żyję.
starych drzew się nie przesadza.
Oczywiście.
Rado, i tym akcentem kończymy rozmowę i bardzo Ci za nią dziękuję. Trzymaj się, powodzenia i życzę Ci w takim razie jackpota.
Nie ma problemu. Jackpota. siedem milionów dostaniesz.
No, trzymam Cię za słowo.
Czekaj, ile mogę?
Oczywiście.
Siedem baniek jest dla mnie.
siedem baniek jest dla ciebie.
Ze stu czterdziestu to idziemy do...
Wygrywam od razu. Ze stu czterdziestu, z dziewięćdziesięciu ośmiu.
Idzie, idziemy grać.
siedem mu daję,
Idziemy...
Dobrze, że mam twój numer telefonu, a ty mój.
dziewięćdziesiąt jeden mi zostaje.
Trzymaj się, cześć.
Oczywiście, że tak.
Idziemy grać.
Elegancko.
Elegancko.